Tym razem znajdujemy się na Hawajach. Ten egzotyczny archipelag posiada barwną historię, cudowną kulturę oraz wyjątkowo różnorodny klimat. Częstym krajobrazem są tu zupełnie puste plaże, lasy deszczowe i dymiące wulkany. Co ciekawe, jest to jedyny stan U S A, który wciąż powiększa swoje terytorium za sprawą wylewającej się do oceanu lawy. Ale do rzeczy. Wszystko zaczęło się oczywiście od lotu. Hawaje to jeden z obszarów oddalonych najdalej od granic Polski, więc aby się tam dostać, na lotniskach i w powietrzu spędziliśmy bez przerwy trzydzieści pięć godzin, co było przygodą samą w sobie. Po przesiadce w stolicy stanu Honolulu wsiedliśmy na pokład małego samolotu hawajskiej linii, by finalnie wylądować na tak zwanej dużej wyspie, spowitej lawą, zapachem siarki i groźnym krajobrazem. Ja mam na imię Łukasz i zapraszam na Hawaje. Lotnisko w Kona zbudowano na zwałach lawy, co sprawia wrażenie, że ląduje się jakby na innej planecie. Stąd wypożyczamy samochód, bo to najlepszy środek transportu na wyspach. Udaje się nam jeszcze dotrzeć na pobliską plażę, gdzie natrafiamy na hawajskie urodziny. Na wyspie Big Island korzystaliśmy z Airbnb. Dom w górach z bilardem i widokiem na ocean kosztował nas po zniżkach zaledwie czterdzieści dolarów za noc, więc wcale nie trzeba wydawać fortuny na hawajskie hotele. Link do zniżki zamieszczam w opisie filmu, natomiast my rozpoczynamy zwiedzanie. I jedziemy oglądać wulkany.
Mhm. Jedziemy tu, tak?
Przy okazji tego, że udało mi się nagrać Martę, jak wpisuję nazwę atrakcji do, do nawigacji, warto wspomnieć o tym, że fajnie jest mieć zawsze mapkę o taką, albo w ogóle sobie robimy taką, taką jakby mini książeczkę tego, co będziemy po kolei zwiedzać, po to, żeby potem na mapie albo gdzieś tam w internecie nie szukać jakichś atrakcji nie wiadomo ilu, tylko po prostu będziemy sobie jechać z punktu tego do tego, do następnego, do następnego. Nie pominiemy niczego fajnego, a oprócz tego jak się zgubimy, bo nam nie zadziała nawigacja taka komórkowa, no to zawsze mamy mapę. Więc jakoś może dłużej, ale, ale w końcu się uda dojechać.
I ruszamy, wyjeżdżamy z naszego domku.
Z naszej posesji.
Tak.
O, patrz, po lewej. Koguty chodzą po drodze. Dobra, nieważne. A tu po prawej nakręć to te pej takie po prawej. Tu są owoce, które ta nasza gospodyni zbiera. Można je kupić za dolara. Chcemy awokado, tam jest jakieś liczi chyba. Są trzy za dolara.
A awokado?
Awokado jest za dolara jedno. Już mnie użarł jakiś komar jebany.
Blonde boy is blowing up my phone. I think he's in love with me. Reminds me of your voice.
Super, nie? W ogóle kolor tej zieleni tutaj na dole to jest, jest niesamowity.
It out. You can Have my thoughts, tell you.
Normalnie powinniśmy jechać tam w dole, jest taka autostrada, nie wiem na ile widać tam gdzieś za mną, ale przez to, że te nasze mieszkanie jest, jest tak no, w górze, na, na jakiejś wysokości, to nas poprowadziło takimi lokalnymi dróżkami tutaj przez wzgórza.
Pięknie. Dobre kanapeczki?
Pierwszym przystankiem na trasie będzie okolica wulkanu Mauna Kea. Następnie odwiedzimy nadbrzeżną miejscowość Hilo, dymiący obszar najaktywniejszego wulkanu świata Kilauea, a na koniec łączącą się z oceanem lawę i łuk skalny. Do naszego tymczasowego domu wrócimy, odwiedzając jeszcze grzbiet wulkanu Mauna Loa i wreszcie zakończymy okrążanie wyspy.
C D hou a kākoʻo hoʻi nā mele Hawaiʻi.
Słyszycie? Babka mówiła tylko i wyłącznie po hawajsku, ani grama po angielsku. Dla mnie niesamowite, bo jak na studiach uczyliśmy się o Hawajach, język hawajski generalnie przez Amerykanów od około stu lat był strasznie tępiony. Był pomysł, żeby totalnie kulturę hawajską wybić zupełnie, no żeby zamerykanizować tutaj ludność w stu procentach, pod każdym względem. I ten język tak naprawdę, w ogóle kultura, ale też ten język dopiero się odradza teraz tak od nowa. Jeszcze jakiś czas temu w ogóle to było nie do pomyślenia, nikt hawajskiego tutaj nie znał. Teraz na nowo się tego wszystkiego muszą uczyć jakby i wracają do tego, co było dawniej. Taki powrót. No szok. Nie wiem, mnie to jara. Może, może tylko mnie. Nie wiem. Teraz zauważyliśmy, że tam na horyzoncie, jakby na naszej wysokości, są chmury. Tylko że dzisiaj nie ma chmur, jest totalnie bezchmurne niebo. Więc nie wiemy, czy to czasem nie jest, no, jakiś coś tam z wulkanu. I ubraliśmy się w taki oto sposób, koszuleczki i tak dalej.
Ja mam bluzę.
Aha, no. I naprawdę jest chłodno. My jesteśmy, tak mi wynika z mapy, na około dwóch tysiącach w tym momencie, dlatego jest tak zimno. A te chmury, które nie wiedzieliśmy, czy, czy to chmury, czy to dym, Marta gdzieś przeczytała, że te, te wulkany mają to do siebie, że one ponoć między sobą zatrzymują chmury, ponieważ jakby te masy powietrza tutaj się inaczej przesuwają. Tam jest bardzo wilgotno, więc możliwe, że faktycznie widzimy chmury, które są pod nami. Zanim odjedziemy, moment kluczowy. Zawsze jak gdzieś jeździmy, to z flagą z tyłu. I teraz będzie podobnie. Różnorodność krajobrazów jest tutaj dosłownie niepowtarzalna, od tropikalnych lasów deszczowych przez pustynię, aż po alpejską tundrę. Powszechnie mówi się, że na tej jednej wyspie występuje aż dwanaście stref klimatycznych. I właśnie jesteśmy chyba w naszej europejskiej, bo widzę choinki.
A rano widzieliśmy palmę.
A rano widzieliśmy palmy. Tu już bardziej wygląda jak jakaś sawanna w Afryce.
Takie, tak, takie sawanny stepy. Tak, wyszliśmy teraz na, na tej wysokości dwa tysiące osiemset metrów i jednocześnie czuć taki poranny chłód, ale że słonko tak grzeje, że za chwilkę będzie upalnie na pewno. Pięknie jest.
To jest niesamowicie.
O, i nie można latać dronem.
Ojoj. Tu mogliśmy sobie też faktycznie zjeść śniadanie.
Mm.
Pewnie jeszcze będzie ładnie w jednym miejscu. Wjechaliśmy tak wysoko, jak tylko można było wypożyczonym samochodem bez napędu cztery na cztery. Wracamy zjeżdżając w dół i docieramy do skrzyżowania z lawą. Nagle po prostu kończy się droga i...
Lines about midnight car rides and the color of your eyes. Thinking about you, thinking about you. Take a shower to fight feelings again. No, I can't get it out of my head.
Mówiliśmy tutaj przed chwilą z Martą, że cena paliwa tutaj to jest jakiś no, zawrót głowy, bo ponad cztery dolary za galon, ale jak sobie to przeliczyliśmy na złotówki i na ile to jest galon, ile to jest litrów, to wychodzi, że nawet tutaj w tak ekstremalnie dalekim i ekstremalnie drogim jak na Stany miejscu jest taniej niż w Polsce. Hilo to największa miejscowość na wyspie i druga w całym archipelagu zaraz po Honolulu. Mieszka tu czterdzieści trzy tysiące osób, ma własny port, lotnisko i uniwersytet. Ale my po chwili ruszamy dalej. Wjeżdżamy do Parku Narodowego. Wstęp kosztuje dwadzieścia pięć dolarów na samochód, nieważne ile osób jest w środku, i bilet jest tygodniowy. Hello. Thank you. For how long is it valid? Seven days. Seven days. Thank you. Thank you. Bye bye. Idziemy zobaczyć krater. Dostaliśmy taką oto y, broszurkę z informacjami o niebezpieczeństwach. Tak naprawdę to, co zobaczymy, to jest coś zupełnie nowego, coś, czego jeszcze tutaj nie było. W maju tego roku y, nastąpiła potężna erupcja i totalnie zmienił się krajobraz tutaj tego wszystkiego, głównie właśnie okolic krateru. siedemset domów zostało zniszczonych, lawa no, zupełnie zmieniła tutaj to wszystko, jak to wygląda. Yy, więc fajnie, jesteśmy jednymi z pierwszych. I pewnie zobaczymy, no oglądamy się, po nas przyjdą kolejni, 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 a potem znowu wszystko wybuchnie i od nowa. Więc zobaczymy, jak to jest dzisiaj. Jesteśmy podekscytowani.
Bardzo.
Bardzo.
Tak, ruszamy.
Nie wiem, na ile widać to na filmie, ale to paruje. I czuć gorąco z, tam, z, z tego otworu.
Jest ciepło.
Jej, naprawdę mi teraz tak dmuchnęło. No nie spodziewałem się tego.
Ja też nie.
Tu jest jeszcze więcej dymu. Wow, i to, to ciepło. Niesamowite.
O, jak teraz już czułam jakiś zapach. <laughs> Okulary mi zaparowały.
No, okulary. Jak tu jest ciepło, o Jezu, aż parzy. Pięknie. To zawracamy i jedziemy, yy, słuchajcie, jedziemy w miejsce, które często jest na widokówkach. Taki łuk skalny, ale ta skała oczywiście to jest skała wulkaniczna, yy, wpadający do morza, do oceanu. Jedziemy teraz cały czas w stronę tego łuku i tak co parę zakrętów, co jakiś czas, co parę kilometrów jest kolejny zjazd do kolejnego krateru. I tylko jest taki znaczek brązowy z napisem jakiś tam krater, w prawo, w lewo, w prawo, w lewo. To już jest trzeci, na którym będziemy teraz.
O, ja cię kręcę. No, tu widać, że się działo.
Here's a
I wreszcie dojeżdżamy do południowego krańca wyspy, gdzie co jakiś czas kolejne gigantyczne ilości lawy wpływają do oceanu.
Might want to sing it note for note. Don't worry, be happy.
Nagle droga po prostu się kończy. Dalej znajduje się fragment najbardziej aktywnego strumienia lawy spływającego z wulkanu Kilauea.
Every life we have some trouble.
Zawracamy, parkujemy samochód i idziemy zobaczyć wulkaniczny brzeg wyspy oraz bazaltowy skalny łuk.
When you worry, make it double. Don't worry, be happy. Ain't got no place to lay your head. Somebody came and took your bed.
W ten sposób powoli kończymy zwiedzanie.
Don't worry,
Wjeżdżaliśmy jeszcze na kolejny wulkan, Mauna Loa, niesamowicie krętą i wąską dróżką z pięknymi widokami dookoła, choć niestety to nie one dostarczyły nam pod koniec dnia największych emocji.
be happy. Don't worry, be happy.
Dziwnie się czujemy z Martą, jeśli chodzi o uszy. Nie wiem, chyba za dużo dzisiaj już tak góra, dół, góra, dół, góra, dół, góra, dół, góra, dół. Ciągła zmiana. Już nas bolą.
No, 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 no.
Tak są przytkane i nas bolą.
No, no, no.
Chociaż w sumie to nie największy problem. To pierwszy dzień podróży, a my mamy awarię aparatu. Oto ostatnie pamiątkowe ujęcie, jakie udało się nam na nim nagrać. Ale będzie tylko lepiej. Do zobaczenia w następnym odcinku.